Hej, hej, z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z gry Tavern Manager Simulator. Ja tu się już powoli zaraz nie będę mógł obrobić, bo tu co chwila ktoś przychodzi, co chwila ktoś coś chce. A my tutaj mamy... Znaczy mamy, jesteśmy sami. Mamy jeszcze siedem browarów do nalania, a to się już ciemno zrobi, to akurat będzie można zamknąć, więc ja już tu roz... Beginning of Wealth. Nie wiem, co to znaczy. A, zarób pięćset monet. No mówię, tutaj te osiągnięcia wskakują co chwila. No, a ja gram po prostu dalej. Tutaj nic więcej nie robiłem w stosunku do poprzedniego odcinka. Jest nagrywany jeden za drugim. A jeszcze jeden będziemy nalać. Dobra, tu mamy zero, mamy dwa, cztery, sześć, siedem piw. To wtedy mogliśmy stawiać cztery, nie? Czy siedem. Mniejsza z tym. Tu. Nowy poziom. Ale to reputacja nam wzrosła tylko, to nie jest tak. Jakiś tu poziom nam wskoczył. sześć naczyń do mycia. I tu będzie osiem, jeszcze trzeba pozmywać po tych brudasach. Ja bym tu jeszcze dwie y, ławeczkę dostawił, z jeszcze jedną. Tylko nie wiem, czy tu się zmieści, raczej chyba nie, nie? Albo tu. Zaraz podejdziemy, bo będziemy też ulepszać. Gdzie ta taca? No, znowu osiągnięcie. I wystarczy, już nie będę czytał co chwila tych osiągnięć. Król kubka. Czy tam kufla. Dobra, won. No, wody nie ma czystej. Zaraz nadrobimy to. Dobra, załatwione. I myjemy dalej. A sobie klienci najwyżej poczekają. Ja tu się nie rozdwoję. Dwa piwunia. A mamy jeszcze tu. A co tam się dzieje? Co jest? A, stolik dla dwóch. Poczekaj chwilę. O, fajnie. To czekają. No to niech wejdą tutaj, do środka zapraszam. Tak jak w prawdziwej restauracji. W restauracji. Tawerna, nie restauracja. Oni tu skończą. Ale tak jak powiedziałem właśnie, zamówimy sobie zaraz. Tutaj już mamy trochę zarobione. Do mycia kubki.
Dobra, przyszła pani. Ci skończą, wyjdą i będziemy musieli zamknąć tawernę. Już. Mam następnych państwa tu do ogarnięcia. Dobra. Gdzie oni są? Ej, no kurde, uciekli. Akurat teraz. Trudno. Dobra, ogarniemy te kubeczki. <clears throat> Mam ta pani, niech sobie dopije. Idziemy zaraz zamknąć i tu porobimy znowu jakieś zamówienia. I rozbudujemy może coś. A jeszcze. A idzie jeszcze dwójka. Dobra. To niech oni sobie usiądą. A ja już tu zamknę. Ciekawe, czy oni wyjdą wtedy. Chyba już więcej osób po prostu nie przyjdzie. No to akurat. Dobra, dzięki. No i proszę bardzo. Co taki syf jest? Hm. Nie ma jakiegoś klawisza, żeby podświetlić, co tu jest. O, on skakać potrafi, tylko w jakim celu? To ja pamiętam o tej mapie. Cały czas coś tu są jakieś znaki zapytania. Tylko nie wiem, jak to, na to patrzeć. Czy wyjście, wyjście z tawerny jest chyba tu. To jest gdzieś tu po drugiej stronie. Dobra. Skończyli. Nie, zostaw tego kaktusa. No i dobra. Cyk do mycia. Umyjemy raz, dwa, trzy to. I przejdźmy do... I tak, standardowo dwadzieścia browarów. Jeden stół dodatkowo, żeby już nie czekali. I zobaczymy, na co będzie nas dalej stać. Yy, dostawa. Tak. Zasoby. dwadzieścia browarów.
Za stówę. A. I co, nie możemy jeszcze domówić. O. No dobra. Wszystko oddzielnie idzie. Bez sensu trochę. Mógłby naraz to wszystko przywieźć, ale dobra. Niech tak, niech ich, niech tak będzie też. Hmm. Chłopie, siedemnaście piętnaście sekund. Dawaj tutaj. Nie ma czasu. A co tu jest? Nie potrzebuję tego teraz. Hmm. Tu coś jest. Zaraz tu podejdziemy. Będziemy czekać na następną dostawę mebli. To podejdziemy tam, zobaczymy. Może jakiś ten znak zapytania jeden, bo tu wychodzimy po gościa. <clears throat> Wychodzi na to, że tu w lewo też coś jest, ale tu jest coś, jakieś uśmiechnięte drzewo. Dostawa, meble. Przecież ten wóz z towarem już przyjechał, chłopie. Jedna sztuka na dzień. Dobra. Kurde, nie mogę tu się jeszcze ogarnąć. No tu coś leży. Łopata. Ale nic innego. Tu lampy. Mamy czym tu... Nie, my tu nic nie mamy. O, zmysł sprzątacza. A, pod V jest zmysł sprzątacza. Dostawa dotarła. No to tutaj nic nie ma pod tym. Pójdę tam zaraz. Nie, no tam są ci goście, więc może ja tu coś źle chodzę. No dobra. Na razie. Tu coś jest. Wygląda jak kibel ze Shreka. O, ja tu nic nie widzę. Tam coś jest, ale tam stoi jakiś chłop, to pewnie nas nie wpuści. Dobra. Może innym razem. Ustawmy tylko stół. Kolejny. Ekwipunek, meble, stół. I teraz od tej strony, żeby wchodzili.
Jak to wygląda? W sumie? Tak trochę przy tym może przeniesiemy go bliżej tu. To nawet można tak blisko postawić. Ciekawe, czy oni będą wtedy chcieli wchodzić tu. To wtedy obkręcę go strzałką w tą stronę. Nie no, za blisko, przecież nie będą się ten mieścić chyba, nie? Zrobimy chociaż taką kratkę odstępu. Dobra. Może tak i będzie lepiej. Tak jest krzywo, nie podoba mi się to, ale cóż. Przyjdą i tak przestawią. Dobra. To mamy, to mamy, to mamy. Mamy dwieście pięć monet. Sprawdźmy, co my tu możemy poprawić. Stół na resztki. <clears throat> Tabela do przechowywania zamówień. Mhm, tabela. Dobrze. Za trzydzieści może być. No ładne to. Stół do naczyń. Teraz możesz tu postawić gotowe dania, by na przykład wziąć na tacę bardziej pożądane zamówienie, a potem wrócić po coś już gotowego na stole. Dobra. Gotowe dania nie psują się, możesz więc po nie wrócić, kiedy tylko chcesz. No i bardzo dobrze. Magazyn. Rozbudowa magazynu. No, rozbudujmy za pięćdziesiąt. Dobra. A tu potrzeba stuwa tylko. Nowi klienci, nowe meble, nowa dekoracja, wyjątkowi goście, nowe wydarzenia, toaleta, nowe miejsce pracy. O! Popatrz, ale to my tu nie pójdziemy za szybko. Z tym wszystkim, jak tu się w prawo strzałkami. Jak? No. A, dobra, tak. Tu już będzie level trzy. Jakaś patelnia, bar, haki. A jest leveli dwanaście. Ale widzę, że coś tu jest jeszcze nie zrobione, więc może aż tak nie, nie będziemy się śpieszyć. Chociaż może jeszcze bym odblokował. No, trze-, trzeci odcinek to trzeci level tawerny, tak? By się przydał, więc... A więc odblokujmy. I mamy szalet. Sprawdź toaletę. Co tam mogę sprawdzić w niej?
Wszystko jest już czyste. Zamów... Jakie kiełbaski mam zamówić dla klientów? Za co? Teraz w tawernie znajduje się toaleta. Czasami klienci będą z tego korzystać. Brudna toaleta szkodzi twojej czystości. Dobra. To będziemy czyścić kible jeszcze. Dobrze. Piąta rano jest. To nawet chyba nie ma sensu iść spać. Jest ciekawe, czy da, da się. Dobra, do rana. Kur, zapiał jak zwykle. A wy co wy tu chcecie? Kiełbaski. A tu za piątaka. Dobra, możemy parę zamówić. Jakieś kiełbasa. To teraz <laughs> będzie kiełbasa, browary. Dobra, ale chociaż tytuł na, na, na ten odcinek będzie. Kto tu coś chce? Tu jeszcze nic nie ma. Kurde, nic nie mówiłem specjalnie i się nie pomyliłem. Super. Zaczepiście. Dawać mi to tu. A jak tu teraz? Ja chcę tu odłożyć. Umieść. Dobra, F. To faktycznie więcej idzie to wsadzić tego? To jeszcze trzy tu się da, tak? No to zróbmy jeszcze. A ja to otworzyłem? No nie. Co za chłop tu? Tu babka jest. Dobra, otwieramy. I dajcie mi kiełbachy. Nowe zadanie. Wywieź kiełbasę. Przekąski. Klienci mogą zamówić nie tylko napoje, ale także przekąski. Kupuj zasoby w sklepie i zanieś je do magazynu. Dobra. Przekąski. Przytrzymaj lewy klawisz myszy, aby ułożyć przekąski na półkach. No i super. Lewy klawisz myszy. Trzymam. No i pięć kiełbach mogę powiesić. Podaj kiełbasę, podaj piwo. Piwo to oczywiście. Ja już jeszcze rozleję. Prawie wszystko na perfekt idzie to. Idziemy zarobienie górnicy.
To śmieci. Chcę ostatnie. Dobra, i do wora. Niestety. No, jak gadam, to psuję. <laughs> Dobra, nie ma kufli następnych. Dobra, tak to chciałem zrobić. Dzień dobry, proszę. Nie ma stolika dla trzech. No gdzie ja mam postawić stolik dla trzech? Aha, dobra, już wiem, gdzie mam postawić stolik dla trzech. Ja jestem... Nie, trzeba ich wyprosić, wiesz? Wyprosimy pierwszych klientów. Ile kosztuje w ogóle stolik dla trzech? To jest dla czterech osób, sześćdziesiąt pięć, kurde to... Dobra, postawi... tak, postawimy teraz w dzisiejszym odcinku, tak, to na sto procent. Słucham panią. A ja chcę tu zabrać kubek. Coś tu się popsuło chyba. O! Ktoś chce kiełbachę. Proszę. Jest pani. Browarka. Ktoś coś jeszcze? To mi wypaliła teraz z tym stolikiem dla trzech osób. O, poczekała chwilę i poszedł. Oni krótko stoją i czekają. Następni chcą trzy. I tyle klientów tracę. Jeszcze jedno chcę piwo. A dlatego ja tego nie mogę zabrać. To ona mnie tu uchleje tu. Cyk. Gdzie mu umyć te gary? Nie, to jest jeden gar do umycia. Bo nie mogę tego zabrać. Tam ci poszli. Brudny stół zostawili. Jak tak dalej pójdzie, to będę musiał zamawiać nie dwadzieścia browarów, tylko czterdzieści. I tych kiełbas też więcej. No patrz. Patrz, co ona robi, chłop. Chłopie, <laughs> znaczy kobieto. Idź stąd już. Nie dajesz rady pić? Won. Jeszcze brudzi mi tu. Narzygała pod siebie i teraz roznosi brud tutaj. Jak ją wziąć i, wziąć i złapać? Da się jakoś? Ręce, dawaj ręce. Nie da się.
Dobra, ale chociaż ile zapłaciła? czterdzieści pięć. Dobrze. I teraz ja mogę wzi- wziąć dopiero wszystkie te kufle, nie? Tak to wynika. Tu dwa browarki. Proszę bardzo. sześćdziesiąt pięć, dobra, zamawiam ten stolik dla trzech. Będą mnie tu męczyć teraz. Dobra, wciskam escape, escape nie działa, jak wciskam dopiero za którymś razem. Co dla Państwa? Kiełbasa i browar. Już się robi. Cyk. Jest. Dobra, oni tu zaraz kończą pić. Tutaj nikt nie siedzi. Idę umyć trochę tych kufli, żeby w razie czego tu dolać. <clears throat> Dobra. Postawa przyszła. No i dobra. Chodź tu, koniu. Dawaj ten stół, bo tu zaraz oni się zesrają. O, tu taki porządny. No dobra. A może tak. Nie, nie, nie. Jak strzałki wskazują tą stronę, to postawimy go w tą stronę. I też jedna kratka odstępu. Jak to wygląda? Dobrze i niedobrze. No, chodźcie, chodźcie już. Stolik dla dwóch jest już przecież, tylko nie wysprzątany. Dobra. Kurde, jak mówię, jak mówiłem, to sam niedługo nie ogarnę. Nie jest wszystko czyste, bo mam brudne rzeczy. Tak, dwa browary, dwie kiełbachy. Dwa browary, dwie kiełbachy. Nawet nie mam czasu z nimi gadać i zagadywać. Kiełbasa też za dziesięć. Tylko już nie ma prawie kiełbasy. Zamawiamy kiełbachę. Kiełbachę i browar chyba też się zamówi. Wyzerujemy wszystko.
Nie ma kiełbach. Musicie poczekać na kiełbachy. Niestety. Idę wziąć kasiorę i będziemy zamawiać. Dobra. Zaraz, musicie poczekać. Skoro już tu jesteście, to poczekajcie. Dostawa. Zasoby. dziesięć kiełbach i dziesięć browarów. Dwa browarki mamy akurat na podorężu. A tam jeszcze trzeci widzę, że był. Jedna kiełbacha i jeden browarek. Tutaj no, do tego stolika tam czekają. Zwiększ swoją reputację. No to zaraz to pewnie nastąpi. Gdzie mam zwiększyć swoją reputację? Tutaj? Tak, i ulepsz tawernę do kolejnego poziomu. Nie, dajcie mi spokój. Dzisiaj ulepszyłem do nowego poziomu. Gdzie ja z tym idę? Dobra. Dwie kiełbachy. Proszę bardzo. Nie no, zapierdziel tutaj jest spory. No i dobra. Cyk. Tu browarek. O, niestety trafiło na panią. Dobra, dziesięć mamy tutaj. Na razie wszystko na spokojnie. Już kiełbachy. I co jeszcze? Dwie kiełbachy i browar. Boże, co jest z tym przesuwaniem? Już mogliby sobie to darować, jak ktoś siedzi. Opcję przesuwania. Tu jeszcze piwko dla pani widzę. Nie dopita. <clears throat> I myjemy.
Myć. Idziemy w sumie myć i się żegnać, nie? Bo co tu więcej? Już nic nie będę odblokowywał. Dzień się powoli kończy. Wody nie ma, więc będę musiał iść po wodę. Ja dziękuję w takim razie. O, jeszcze tu syf. Dobra, sekunda. Kibelku czysto. Wszystko jest czyste. Dzień się kończy, osiemnasta godzina. Kończymy, proszę Państwa. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę, słupka, komentarza. Trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!